Beata Szydło w ostatnim czasie może mieć problem ze swoją partią. Seria wpisów na mediach społecznościowych europosłanki PiS daje pole do spekulacji, czy była premier jest skonfliktowana z partyjnymi kolegami lub nawet samym Jarosławem Kaczyńskim. Rozmowa byłej premier z Robertem Mazurkiem na antenie RMF FM wcale nie odpowiedziała jednoznacznie na te pytania, na pewno jednak nie rozwiała wątpliwości co do przyszłości Beaty Szydło w PiSie. A w niektórych kwestiach pojawiły się też kolejne pytania o przepychanki o władzę w partii Jarosława Kaczyńskiego. Redaktor Mazurek w rozmowie z Beatą Szydło przywołał słowa prezesa PiS co do jego wymogów na kandydata na prezydenta, które brzmiały: z mężczyzną to wiadomo. Musi być młody, wysoki, okazały, przystojny. Wyborcy te wymogi wizerunkowe stawiają wysoko. Musi mieć rodzinę. Musi znać bardzo dobrze język angielski. Najlepiej jakby znał dwa języki, mówił Kaczyński. Nie zgadzam się z tymi słowami. W tej chwili nie jest to istotne dla Polaków. Uważam, że kobieta w Polsce tak samo może kandydować i ma szansę zostać prezydentem. Jeżeli ktoś mówi, że jest czas wojny i kobieta nie powinna być teraz prezydentem, to warto spojrzeć na USA, odpowiedziała Beata Szydło na pytanie, czy kobieta mogłaby kandydować na prezydenta w Polsce. Europosłanka, zapytana, czy sama chciałaby kandydować, jednak zaprzeczyła. Nigdy i nigdzie nie deklarowałam, że będę kandydować w wyborach prezydenckich. Jestem ciągle członkiem PiS i nie ma decyzji, kto będzie kandydatem na prezydenta, powiedziała. Stwierdziła też, że Mateusz Morawiecki byłby dobrym kandydatem na prezydenta. Moim zdaniem ma ten walor, że jest rozpoznawalny. Sam zadeklarował, że chciałby kandydować. Ma już też zbudowaną pozycję, ale poczekajmy jeszcze, kto zostanie wskazany. Zapewne dyskusja będzie jeszcze trwała, stwierdziła Szydło. Beata Szydło odniosła się także do domniemanego konfliktu z Jarosławem Kaczyńskim, twierdząc, że pomiędzy nią a prezesem nie ma wojny. Jednak jej wpisy na mediach społecznościowych były dość jednoznaczne i sugerowały, że ktoś chce się jej pozbyć z władz PiS lub nawet samej partii. Nawiązała też do plotek o frakcji Beaty Szydło, która blokowała wybór Łukasza Kmity na marszałka Małopolski. Nie wiem, kto chce się mnie pozbyć, powiedziała. To nie ja sufluję informacje o frakcjach. Nie ma frakcji Beaty Szydło. Mam nadzieję, że ci koledzy, którzy są ciągle niezadowoleni, wezmą się do roboty i przestaną zajmować się sami sobą, stwierdziła. Jeżeli ktoś ma jakieś problemy czy uwagi, to trzeba umieć rozmawiać o tym pod nazwiskiem, dodała była premier. Co ciekawe, Beata Szydło prawdopodobnie nie wpłaciła na PiS zarządzonych dla europosłów 5000 złotych.
Na pytania redaktora Mazurka w tej sprawie udzielała wymijających odpowiedzi, by w końcu przyznać, że wcześniej wpłaciła więcej. Jednak nie powiedziała, że zapłaciła podatek partyjny teraz. I to wszystko na dzisiaj. Czy Beata Szydło odejdzie z PiS? Napiszcie nam o tym w komentarzach. Nie zapomnijcie też o zasubskrybowaniu naszego kanału. Do zobaczenia.